Siemanko moi drodzy, zagrajmy partyjkę dziesięć plus zero, zobaczmy, co nam gierka przyniesie. dwa dwieście trzydzieści trzy, raz ze mną wygrał zawodnik, więc zobaczmy, co tym razem przygotuję. E cztery. Karokana. Mamy Karokana i przepchniemy sobie. Goniec pewnie wyjdzie do akcji. I ja tutaj zagram przez H cztery, czyli wariant bodajże Tala. Mhm. I teraz wyjdziemy gońcem, na bicie oczywiście wybije. I to jest wszystko teoretycznie jak najbardziej ok. E, tu tak, albo F cztery, albo chyba nawet C cztery można grać. Chociaż ja chyba zdecyduję się na krótką roszadę, więc wyjdę skoczkiem i pójdę w krótką. Mhm, jest taki ruch. Tu. Mogę grać C trzy też i to powinno być w porządku. C trzy, na bicie mam bicie, na to zrobię roszadę. I zobaczymy, czy on będzie chciał iść w długą, czy w krótką. Czy ja mam jakieś szachy? Nie mam na razie szachów. I teraz tak, tu chyba można by było bić i na to zagrać B cztery i to powinno być ok. To jest pozycja troszkę podobna do tych, która czasem powstaje we Frenchu. I na to zagram B cztery sobie na spokojnie. I goniec musi gdzieś odejść. I ja sobie wyjdę może moim gońcem na E trzy. Z takim planem, żeby jego hetmana gdzieś przegonić i to powinno być ok. Hetman musi odchodzić, prawdopodobnie tu. No ale na to ja mogę nawet zagrać sobie gońcem na D cztery i nie wiem, czemu miałbym stać od mojego przeciwnika gorzej. Yy, tego nie wiem. Raczej powinno być ok. Troszeczkę, o, tak damy. Będzie dobrze. Ok, i na to ja myślałem, żeby po prostu zagrać w ten sposób. Wszystko się broni. Ja będę chciał zaraz przeprowadzić manewr wieża E jeden. Później może koń D dwa, yy, koń z B na D dwa, może jakieś takie wskoczki. No ja stoję wyżej, mam tego piona, który jest moim na pewno atutem. Yy, rywal na pewno czegoś takiego może próbować z przeskokiem na, na F pięć, no ale wieża do akcji, nie, nie powinienem stać gorzej w tej pozycji. Raczej, raczej nie. Może też koń A trzy, koń B pięć jest ciekawą opcją. Może tak. Okej, on chce, chce się zasłodzić tutaj na słabości. Dobra, ja zagram na spokojnie. Koń, yy, koń do akcji, żeby te wieże były zawsze połączone. Na bicie zbiję.
I... No i co? I powinno być ok. Tutaj widzimy, że rywal będzie chciał się zameldować. Ja chyba tego zmienić nie mogę za bardzo. Mogę też mieć taki ruch. Yy, I na to bić, ale nie, chyba chwilowo właśnie nie mogę. Na konia taki ruch. Mhm. Może też taki ruch od razu. To jest troszkę kontrowersyjne, ale mogłoby być ciekawe. Może tu. Dobra, zagrajmy w ten sposób. I teraz na taki ruch mam taki ruch chyba. O, tu jeszcze lepiej atakuje, widzimy. Hmm. No albo można grać przez F cztery tutaj, albo można zagrać wieżą E jeden, żeby wszystko się broniło. I ja tak zagram. Wieża E jeden. Tego piona chcemy jak najbardziej utrzymać na aktywnej placówce. Na taki ruch zawsze mógłbym już próbować później. Na odejście to może nawet bicie. Na to jakieś takie bicia to może być dobre. Trzeba dobrze stać z czasem. Na razie stoję, myślę, w porządku. <clears throat> No rywal nie ma tej roszady. Generalnie tutaj na F siedem może być w przyszłości słabość. Szachów na razie żadnych nie mam. Ataki. Ataków też za dużo nie mam. Okej, on to widzi. Na to. Może nawet się cofnąć. To nie musi być szczególnie dobre. Ale może mam taki ruch jak A cztery po prostu. I chcę iść tymi pionami. Jak zaszedłbym pionkiem na A pięć, to po biciu myślę, że powinno być spoko. Tu mi wisi pion, no to ja chyba sobie zagram spokojnie G trzy, żeby nic nie wisiało. On pewnie zroszuje. I no i co? I chyba naturalne jest A pięć, bo mam tutaj wieżę ustawioną, nie? No i A pięć grajmy. Myślę, że muszę się tu rozpychać. Na skrzydle, na skrzydle hetmańskim, no bo tu się wszystko poblokowało. Okej. Pytanie, czy ja nie mogę nawet tego zbić skoczkiem. Tu, no ale to wtedy taki coś wjeżdża. Eee, chyba nie mogę. A nabicie pionem? Dobra, zbiję pionem, żeby to centrum było silne. Jakiś hetman pewnie tu wejdzie. Znając życie. O, takie bicie. Takie bicie. To zbijmy tak. I może taki ruch.
Dobra. Zajmijmy otwartą linię. No ja mam, ok, straciłem tego pionka, ale mam silne centrum. On tu ma słabość, tego pionka może odzyskam. Yy, myślę, że taki ruch jest ciekawy i będziemy walczyć dalej. On oczywiście tym hetmanem gdzieś odejść musi. Pewnie tu. Albo tu. Generalnie taki ruch jest chyba lepszy, bo mi blokuje B pięć. Nie będę mógł sam B pięć zagrać. Więc myślę, że na to się może rywal zdecydować. Faktycznie tak poszło. Hmm. I teraz tak, jest nawet taki ruch, żeby ten skoczek był aktywny. Yy, tutaj może po prostu taki ruch, ale bicie, bicie. Może tak. No i grożę po prostu motywami, a na taki ruch yy, to może nie być aż takie dobre. Albo w ten sposób, dobra. Grajmy aktywnie, może będę chciał tutaj atakować na pionka. Bo tego piona mi będzie chyba chwilowo ciężko skubnąć. Tu wieża, nie chcę, nie chcę się cofać. Mhm, dobra, wieża będzie chciała się tutaj zameldować. Jest to ciekawe, jak najbardziej. Ale czy dobre? Tu i na to. Tu? Nabicie, szach, odejście. Hmm, chyba to nie działa. Tu się wszystko broni, nie mam jak właśnie wykorzystać tego. Tu i na to. Ten skoczek nie ma się gdzie podziać. Właśnie wszystko blokuje ten pion. Bardzo ładnie zresztą. A tu i na to zagrać takiego szachulca. I na to zagrać szach, odejście i bicie tu w ogóle. Czyli tutaj, tak? I na to ja mogę zagrać taki ruch jak szacha. Ale on może się nawet cofnąć w ten sposób jeszcze. O, ciekawe. Yy, dobra, może... Dobra, zagram, tak? Chcę grać aktywnie mimo wszystko, chociaż tu wieża wygląda, no, przerażająco. No ale zobaczymy. Zobaczymy, czy faktycznie jest się czego bać. Na to goniec ja myślę, że nawet taki powrót mam wieżą, więc nie jest źle. Za to ja mam centrum i jakbym skubnął tego pionka, to może być ciekawie. I na to ja liczyłem, że mam w ogóle tu nabicie, mam szacha.
No i hetmanem na bicie to by było spoko, ale dobra, jeszcze raz. Ta... I teraz czy nie ma takiego ruchu? No bo na bicie jest szach, odejście i tutaj grożę matem. Na odejście jest szach, jest wietrzniak. Tu. Więc, no a na zasłonę skoczkiem to już jakiś taki ruch. Tu, to tu, tu się jakieś chore rzeczy dzieją, moi drodzy. Tu. I nabicie. Tu? Nie. Hm. Szach. Na gońca, no to się mogę chyba cofnąć po prostu, jest spoko. Tu na hetmana, no to spoko, bo szachuje i tam jest raczej git, tak? Tu na konia, co ja robię? Na konia. To gram tak. I nabicie. Dobra. Trudno, najwyżej to będzie przerżnięte. Wieża, wieża C osiem gramy. Albo dwa wykrzykniki, albo <laughs> dwa pytajniki. Coś <laughs> albo działa, albo nie działa. No, te ataki na F siedem są bardzo duże i tutaj te motywy też są bardzo groźne, nie? Tu chyba nie działa, no bo mam szacha. Trzeba odchodzić, biję i grożę matem, więc to powinien być jakiś wietrzniak. Więc bić raczej hetmanem nie można. Trzeba się czymś zasłonić, bo król nie ma gdzie odejść. Na zasłonę gońcem. W ogóle bicie, bicie, taki ruch? Nie, bo ten skoczek wszystko broni. <clears throat> Zasłona gońcem. No to jest nawet taki powrót. I chyba tutaj stoję ok. Tak mi się wydaje. Hetman jest uwięziony, bo musi cały czas pilnować punktu F siedem. No pion mniej, ale tu jest generalnie dosyć duży. Mhm. To jest chyba najlepsze, co może zagrać. No i teraz tak, na taki ruch grozi mat po prostu, nie? Tu. Grozi mat w jednym. Jak on ma temu zapobiec? Tu. Jakieś takie ruchy to i tak jest mat, tak? <coughs> Tu. Nabicie jest mat. Tu.
Jak on się ma bronić przed matem? Goniec się nie może ruszać. Szachy takie, no to się nic raczej nie dzieje. Tu. Skoczek? Tu. Hetman bije, to jest mat, tak? <clears throat> Tu na skoczka jest mat. Tu. Jakie ruchy bronią? Jakieś odejście to też jest mat. Dobra, ja spróbuję w to pójść. Najwyżej nie, nie, <laughs> nie wyjdzie, to wtedy mnie nie bijcie. <laughs> Widzowie, ale no wygląda to bardzo groźnie, bo jest, wisi mat na H siedem. Nabicie wieży jest po prostu mat, tak? A jak nie, to jak się bronić? Skoczek super kontroluje pole H osiem, no ale pole H siedem już nie. No na takie wjazdy to nawet mam bicie i ten hetman jest po prostu zbyt wolny, nie zdąży nic zrobić. Mamy to. Dobra, zobaczmy szybko przeglądzik partii. Co tu się wydarzyło i dlaczego, dlaczego tak się właśnie ta partia zakończyła. Mhm. No i coś mi się wydaje, że dwa wykrzykniki. Teraz nie mam jak zrobić tego przeglądu, bo mam tylko jeden dziennie, ale okej, tutaj chyba spoko. No i tutaj teoretyczną pozycyjkę sobie ustawiliśmy. Tu bicie jak z Frencha. No i tu wszystko ok. Tu pewnie jakieś wieża... Co? Dobra, skoczek, skoczek A trzy. To myślałem chwilę o skoczku A trzy albo skoczek tak. No dobra, to też raczej stabilna poza. Mm. Okej. No i tutaj podwaliłem. Tu generalnie nie widziałem yy, tych słabości. Może mogłem po prostu tutaj ładować nawet? Nie, nie mogłem skoczka. Wieża A C jeden. I tu bronić. Okej. Albo wieża E trzy. No wieża E trzy ciekawy ruch, to w sumie spoko. Mhm. Ja tu zagrałem w ten sposób i on miał bicie. I właśnie to jest problem, że najlepsze co mam to właśnie C bije D cztery, nie? Bo na... tu jest problem z pionkiem. No i dobra, no i został z pionem więcej, ale no ja mam to centrum, tak? Więc coś za coś. Hetman F trzy najlepsze, nie? No bo myślałem jeszcze o tym, żeby tutaj grać... Chciałem tu grać, ale tu hetmanem mi niestety bardzo ładnie odszedł i wszystko blokował. Ehm, no. Co tu jeszcze chciałem grać? Nie no, hetman F trzy chyba najlepsza próba. I na to Wieża, wieża C osiem z szachem w ogóle. Chociaż hetman też działa. No i co na to? Hetman H siedem i co na to? H pięć. Aha, dobra. I po prostu tutaj e, skoczek nie może nigdzie odejść, tak? Jak tu odejdzie, to po prostu H sześć. Wow. Nawet hetman H osiem. Tu, tu, tu. No, widzimy, moi drodzy, niezła, niezła zawierucha się tu zrobiła. No ja finalnie zdecydowałem się oddać wieżę. <clears throat> Więc no, no, ale zobaczmy, że bicie to jest problem, bo hetman bije F siedem, ja myślałem, że to jest jakiś remis w ogóle. Hetman G sześć, tu grozi mat na odejście. Yy, hetman H siedem odejście takie, hop, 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 hop. A, no i na końcu zdobywam hetmana po prostu. Nie powiem, też przyjemna, też przyjemna sprawa, yy, więc tutaj, no, duże problemy, nie można było tej wieży zbić, absolutnie, absolutnie, to chyba brilliant, to chyba brilliant, jeszcze sprawdzę sobie, ale wydaje mi się, że brilliant. Yy, skoczek F osiem jedyna ratująca w ogóle, no ale na to też chciałem zagrać, tak? Nie można bić, bo tutaj hop, hop, ale teraz już jest wieczniak. No i widzimy, taka nieduża różnica, a jednak <clears throat> bardzo duża. Yy, rywal zdecydował się cofnąć gońcem, co nie jest najlepsze, bo ja właśnie mówię, kurczę, okej, no tu nawet pewnie wieża C trzy jest całkiem niezłe. No i faktycznie daje minimalną przewagę, ale tu jest hetman H pięć. No i cokolwiek on nie zrobi, on się tu poddał, no bo na bicie jest mat, yy, wieża A jeden, szach, bicie i cokolwiek nie zagra, to jest mat, to jest po prostu nie ma co grać. Więc to dziwne, dziwne, ale faktycznie niełatwo się tu bronić. Jedyne remisujące jest skoczek F osiem. I to też jeszcze trzeba się... Tak? Nie, tak nie działa. Hetman. No i trzeba bić wieżę, no bo nabicie skoczka jest mat, bo skoczek jest związany. O, widzimy, moi drodzy. Także cóż, ja się bardzo cieszę, bo wygrana partia tu się zakończyła. Jak się podobało, proszę łapeczkę w górę, subika. Dzięki za oglądanie. Trzymajcie się, do następnego razu. Pa, pa.